Cześć, z tej strony Weronika z Centrum Psychoterapii Promena. W dzisiejszym odcinku Promenowych PsychoGadek porozmawiamy o tym, co to znaczy dobra relacja. Zapraszam Was na ten odcinek. Czym jest dobra relacja? Co to znaczy dobra relacja? W ogóle jest to tak postawione pytanie, na które pewnie można odpowiedzieć w tak wielu różnych kontekstach, że ten odcinek musiałby mieć wiele, wiele czasu trwać, żeby móc w pełni odpowiedzieć na to pytanie. I tak się zastanawiałam, jak można by było podsumować dobrą relację. I pierwszym takim skojarzeniem, pierwszym słowem, które przychodzi mi do głowy, to jest autentyczność. Czyli czym jest dobra relacja? To by trzeba było nazwać autentyczna relacja. Jest tą relacją, która jest dobra. No i teraz, co to znaczy autentyczna? I co to w ogóle znaczy, że jest relacja, że ona ma jakąś wartość dobrą czy złą? Przyjrzyjmy się najpierw w ogóle, czym jest relacja. Bo relacje mamy my, myślę sobie, że często będziemy myśleć sobie o relacji jako o relacji, przynajmniej mi pierwsze skojarzenie się jest takie, że mówimy o relacji takiej miłosnej, damsko-męskiej, romantycznej. Ale relacje mamy też oczywiście z różnymi ludźmi, nawet z ludźmi, których nie znamy, których na przykład, nie wiem, mijamy na ulicy, czy w sklepie, jak jest pani ekspedientka i my, no to może też zaistnieć relacja między nami. Ale relacje mamy również do siebie samego. Relacje mamy również do całej rzeczywistości zewnętrznej, czyli czasami będą to jakieś przedmioty, czasami będą to wspomnienia, czasami będą to odczucia, które mamy. Także relacje można potraktować bardzo szeroko, czyli jak ja mam się w relacji do czegoś innego, a zewnętrznego lub do siebie samego. I co tutaj możemy powiedzieć o kwestii dobrej relacji? No bo zobaczmy, że każdy aspekt relacyjności powoduje, że coś się zmienia, coś na nas wpływa. Jak jesteśmy sami, a ostatnio superwizor skomentował wypowiedź jednego z uczestników grupy superwizyjnej, że przecież nigdy nie jesteśmy sami, czyli że zawsze jesteśmy też sami ze sobą.
Ale gdyby sobie wyobrazić taki eksperyment myślowy, w którym jesteśmy całkowicie sami, czyli nie jesteśmy nawet w relacji do samych siebie, czyli nie mamy tej zdolności obserwowania sami siebie, tylko po prostu istniejemy w jakiejś takiej próżni, to żeby to mogło zaistnieć, to musimy po prostu nie mieć możliwości odbierania ani nadawania sygnałów na zewnątrz, ale nawet tak sobie myślę, że w obrębie naszej istoty. A że nie ma wtedy takiej wymiany, na przykład pomiędzy, nawet cieleśnie, nie? Pomiędzy narządami, pomiędzy różnymi obszarami naszego ciała. To jest oczywiście sytuacja, taka eksperyment myślowy i faktycznie pokazująca, że w warunkach rzeczywistych do takiej sytuacji nie dochodzi. Zawsze mamy jakąś relację w odniesieniu do czegoś. A skoro jest relacja, to jest też jakaś dynamika tej relacji, czyli to, co się dzieje w ramach tej relacji. I tutaj możemy obserwować, co się z nami dzieje w różnych obszarach relacyjnych. Co się z nami dzieje, jak jesteśmy sami ze sobą, na przykład jakim językiem do siebie mówimy i jak to wpływa. Bo też nigdy nie jest tak, że mówimy zawsze tak samo. Możemy obserwować siebie też w różnych relacjach, czy to właśnie partnerskich, czy to przyjacielskich, czy jakichś takich zależnościowych z rodzicami, z dziećmi, z szefem albo podwładnym, z nauczycielem lub uczniem i tak dalej. I możemy obserwować, jacy my jesteśmy w odniesieniu do tej relacji. I myślę sobie, że w tym rozumieniu dobra relacja byłaby taka, która dobrze na nas wpływa. I tutaj myślę sobie, że ważnym aspektem tej dobroci byłoby to, że to, że dobrze na nas wpływa, nie zawsze oznacza, że to jest przyjemne. Myślę, że to jest bardzo istotny element, którego my często nie bierzemy pod uwagę, dlatego że bardzo często szukamy relacji idealnych, które w jakiś sposób w pełni zaspokoją nasze potrzeby, czy to rzeczywiste, czy wyobrażone, i w pełni jakoś zaopiekują właśnie na nasze potrzeby, czy nas. I często taka postawa też będzie wiązać się z rozczarowaniem, że właśnie tego zaspokojenia nie dostajemy, albo że ono nie jest pełne, albo nie jest takie, jakbyśmy sobie to wyobrażali i tak dalej.
I często to rozczarowanie ma dobry wydźwięk, czyli jest czymś wartościowym, czego doświadczamy w relacji. Nie zawsze tak jest, ale jeżeli my szukamy relacji idealnej, czy to nawet z samym sobą, czy z innymi ludźmi, to rozczarowanie jest nieodłączną cechą takiej relacji i myślę sobie, że tylko ono pozwala nam też nie zatracić się w takim wyobrażeniu tej idealności, która oczywiście nigdy nie ma szansy istnieć, bo w życiu nie ma rzeczy, relacji czy obiektów idealnych. Po prostu one nie istnieją. One są wytworem takiego abstrakcyjnego myślenia, czegoś, co byśmy pragnęli i oczywiście co jest jakoś wartościowe, natomiast nie ma możliwości, żeby taka rzecz zaistniała jakby życiowo. No a skoro tak, skoro nie ma takiej możliwości, to to doświadczenie tego rozczarowania daje nam możliwość takiego dotknięcia ziemi, czyli takiego zrozumienia, że jesteśmy tu i teraz i jesteśmy w konkretnej rzeczywistości, czyli nie daje nam tak naprawdę odfrunąć gdzieś w fantazję. Są oczywiście też takie relacje, które budzą głównie rozczarowanie i frustrację i to myślę sobie, że też ważna jest równowaga, czyli myślę sobie, że w takiej sytuacji pytanie, co powoduje, że my jesteśmy w takiej relacji, że my chcemy w niej zostać. Bo wtedy, kiedy doświadczamy głównie czegoś, no, nazwijmy to w cudzysłowie negatywnego, i jesteśmy w tym dalej, no to myślę sobie, że to jest bardzo ważne pytanie, żeby sobie zadać, czemu tak robimy. I tutaj odpowiedź w stylu miałem trudne, czy miałam trudne dzieciństwo, nie daje nam tak naprawdę odpowiedzi. Powoduje tylko to, że nie chcemy, że akceptujemy to jako wyjaśnienie i w rezultacie nie szukamy dalej. Bo prawda jest taka, że dla większości z nas dzieciństwo jest już daleko, daleko za nami. I chociaż oczywiście, że ono ma wpływ na nasze życie, to gdyby to była tylko kwestia dzieciństwa, no to zobacz, ile dorosłości miałeś czy miałaś do tej pory. Często dużo więcej lat niż dzieciństwa, więc czemu ta dorosłość na ciebie nie wpływa? Z reguły jest coś obecnie w danym momencie życia, co nas przytrzymuje w danej relacji. I jest to najczęściej coś, co jest dla nas nieświadome. No bo świadomie nikt by nie chciał. Jakbyśmy byli w takiej relacji, gdzie codziennie dostajemy młotkiem w głowę, I to nawet nie musi być relacja z człowiekiem, po prostu na przykład jest takie miejsce na drodze z pokoju do łazienki, gdzie jak przechodzisz, to dostajesz młotkiem w głowę. No i teraz pytanie, czemu ty tam chcesz być? Czemu nie zdemontujesz tego urządzenia, które ci tak wali w tą głowę, na przykład kilka razy dziennie? I z tego powodu, że nie niesie to ze sobą żadnych korzyści, to dla większości z nas jest to przykład totalnie abstrakcyjny i taki, który w ogóle nie wchodzi w możliwość realizacji, czyli że nie myślimy sobie o tym, że to jest możliwe, żeby ktoś sobie zamontował takie urządzenie i żeby ono funkcjonowało. A jednak często jesteśmy w relacjach międzyludzkich, które coś takiego robią, czyli robią nam krzywdę, a my w nich jesteśmy. No i jeżeli w nich jesteśmy, to znaczy, zawsze będzie znaczyć, że mamy jakieś nieświadome korzyści z bycia w tej relacji, które przewyższają to cierpienie. Gdyby było inaczej, to ja zawsze zadaję pacjentom takie pytanie, że jeżeli wydaje Ci się, że Ty po prostu taki jesteś, że być może lubisz cierpieć i tak dalej, to zadaj sobie pytanie, czy faktycznie, nawet właśnie z tym urządzeniem to akurat teraz wymyśliłam, ale czy chciałbyś sobie zamontować to urządzenie w domu, które Cię będzie codziennie walić młotkiem w głowę? I jeżeli tak, jeżeli odpowiedź na to pytanie brzmi, że tak, no to wtedy może faktycznie lubisz cierpieć dla czystego cierpienia. Niemniej jednak myślę, że dla większości z nas, a być może dla wszystkich z nas, odpowiedź będzie brzmiała nie, dlatego że taki układ nie niesie ze sobą żadnych korzyści, jest tylko problemem. A skoro tak, to relacja, jeżeli odczuwamy ją jako złą, a w niej jesteśmy, to znaczy, że daje nam coś, co korzyścią przewyższa te trudne elementy. I tutaj czasami nie jest prosto dojść do tego, o co chodzi, bo weźmy pod uwagę, że najczęściej są to te takie obszary, które są dla nas trudne, niewygodne, takie też trochę niemożliwe do odpowiedzenia, w takim sensie, że my często bardzo bronimy się przed tym, żeby zobaczyć, co jest faktycznie tą korzyścią, którą odnosimy.
Więc czasami, czy nawet często może być tak, że samodzielne dochodzenie do tego typu odpowiedzi będzie powodować to, że zadowolimy się właśnie, tak jak najpierw powiedziałam, z tym dzieciństwem, że znajdziemy jakąś pierwszą, lepszą odpowiedź, nasz umysł znajdzie. I to nie musi być głupia odpowiedź, ona będzie często zasadna, no bo nasz umysł nie zadowoli się czymś, co jest mierne, tylko to będzie naprawdę sensowne i możemy nawet znaleźć mnóstwo książek, które to potwierdzają i tak dalej, że na przykład właśnie nasze dzieciństwo jest powodem naszych trudności. Tylko co z tego, że nasze dzieciństwo jest powodem naszych trudności, skoro my je mamy teraz i musimy z nimi żyć w tym momencie. A skoro one nam sprawiają problem, no to znaczy, że trzeba się zająć tym, co jest teraz, czyli co na przykład, nawet jeżeli to jest z dzieciństwa, to co na przykład przetrwało do tego czasu, co powoduje, że jesteśmy w takim, a nie innym układzie. I tutaj trochę sobie tak uświadomiłam, że podchodzę do definicji dobrej relacji poprzez to, czym ona nie jest, tak? Czyli czym jest zła relacja, czyli dobra byłaby taka, która nie jest zła. Dlatego, że bardzo trudno jest zdefiniować dobrą relację. Trudno w takim sensie, że nie ma takich ogólnych kryteriów, które by powodowały, że jakaś relacja będzie zawsze dobra, albo że taka nie będzie. Że bardzo dużo zależy od konkretnego układu odniesienia, od konkretnej sytuacji, czasami nawet od czasu, w którym to się dzieje. Że z pewnością każdy z nas ma takie doświadczenie bycia w relacji, która jest dobra przez jakiś czas, a za jakiś czas już przestaje być dobra i przestaje nieść ze sobą korzyści, które umożliwiają jej podtrzymanie. I wtedy ona się kończy. I to nie oznacza, że ona była zawsze zła, tylko że po prostu w danym czasie spełniała swoje zadanie, a później już przestała. Tak, i myślę sobie o tym, co powiedziałam na samym początku, o tej autentyczności, że to chyba dla mnie, tutaj oczywiście to, o czym mówię, to niekoniecznie musi być takie rozumienie wszystkich ludzi w ten sam sposób, ale tak jak ja to widzę, to autentyczność faktycznie mogłaby być takim papierkiem lakmusowym wartościowości tej relacji. Czyli czy ja mogę być autentyczna w tejże relacji? Czy mogę poznawać siebie też poprzez tą relację, poznawać też drugą osobę? Czy czuję sprzeczności wewnętrzne w tej relacji? I tutaj bym chciała podkreślić, że to, o czym ja mówię, to oczywiście też jest jakiś taki obrazek idealny, który ma Wam pokazać koncepcję, ale niemożliwy do zrealizowania w rzeczywistości, bo oczywiście, że zawsze będą tarcia i jakieś niezgodności wewnętrzne, tego nie da się uniknąć. Natomiast chciałabym Wam nakreślić ten obrazek taki, powiedzmy, właśnie idealny, jako koncepcję, a nie coś, po czym możemy poznać, że tylko coś, co spełnia absolutnie te warunki, jest dobrą relacją, no bo wtedy byśmy nie mieli dobrych relacji. Ja myślę sobie, że nawet dobrze by było użyć takiego słowa, które funkcjonuje w psychologii, wystarczająco dobra relacja. Tak jak wystarczająco dobra matka. Czyli coś, co również powoduje frustrację, rozczarowanie, zaniepokojenie, lęk i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, których nie lubimy. Niemniej jednak ta szala na rzecz tych dobrych rzeczy jest właśnie bardziej po tamtej stronie, czyli jak tu są te trudne rzeczy, których nie chcemy, które przed chwilą wymieniłam, a tutaj byłyby te wartościowe, czyli poczucie bycia kochanym, poczucie takiego zaopiekowania, bliskości, takiej zrozumienia, to że to wahadło jest bardziej w tą stronę. I to jest wystarczająco dobra relacja. I myślę sobie, że wtedy, kiedy my w ten sposób na to spojrzymy, to też łatwiej nam będzie zarówno wytrzymywać te trudniejsze momenty w relacjach, ale też dawać przestrzeń samemu sobie do bycia w relacji w taki sposób, żeby też samemu być wystarczająco dobrym, a nie idealnym. Bo bardzo często jest tak, że my nakładamy na siebie taką presję, na siebie i na relacje, i też na innych ludzi, taką presję do tego, żeby być, chyba jednak się muszę powtórzyć, idealnym. Czyli żeby nie było żadnych negatywnych uczuć, żeby nie odczuwać żadnego lęku, żadnego zawahania. Na przykład w relacjach partnerskich mamy takie pragnienie, żeby mieć taką absolutną, 100-procentową pewność, że to jest ta osoba i że ona nigdy nas nie zawiedzie i że po prostu my nigdy nie będziemy się czuć źle.
I chociaż jak ja o tym mówię, to z pewnością wielu z Was na intelekt rozumie, że tak nie jest i że oczywiście, że są, ale jeśli chodzi o pragnienie, o to coś, co wymyka się takiemu racjonalnemu myśleniu, to to coś w środku mówi tak, tak właśnie tego chcę, tego pragnę, to jest to, czego szukam. I musimy brać pod uwagę to, że naszymi takimi już konkretnie działaniami w życiu kieruje to, co jest tu, a nie to, co jest tu. W większym stopniu, bo to nie tak, że zupełnie. Więc ważne jest, żeby dostrzec właśnie nawet to pragnienie, to, o którym ja mówię, że jest niemożliwe do zrealizowania. Jeżeli czujesz, że ono jest, to daj sobie też możliwość zauważenia tego, zbadania tego, a nie stwierdzenia, że to jest złe i to musi zostać odrzucone, tylko właśnie takiego poznania też tego obszaru samego siebie. Dlatego, że jak my poznajemy siebie, to też mamy wtedy szerszy wybór możliwości. Jak odrzucamy jakąś część swoją, no to już nie mamy nad nią żadnego wpływu nie mamy na nią. Ona po prostu sobie żyje swoim życiem i tak gdzieś tak, jako taka szara eminencja zza pleców kieruje różnymi działaniami, dlatego że to są bardzo głębokie pragnienia i impulsy, które mamy wewnątrz. Więc jeżeli patrzymy na siebie, na relacje, to warto jest, i zastanawiamy się nad tym właśnie, czy to jest dobra, czy nie relacja, to warto jest dodać ten przedrostek wystarczająco dobra. I wydaje mi się, że to z jednej strony jest takie trochę jak takie spuszczenie powietrza z balonika, takie samo w sobie trochę rozczarowujące, ale jak to ja mam się godzić na coś, co nie jest takie super ekstra, takie po prostu w 100%, tylko mam się zgodzić na, nie wiem, 70 czy 80%? Jak to możliwe, że to samo w sobie jest rozczarowujące? Ale wtedy, kiedy my też uczymy się żyć z tym rozczarowaniem, najpierw z tym wewnętrznym, czyli takim rozczarowaniem tego, że te 100-procentowe rzeczy nie istnieją tak naprawdę.
To wtedy nabieramy też większej otwartości na to, żeby w życiu doświadczać rzeczy, takich, które właśnie są wystarczająco dobre, które oczywiście nie spełniają tych wszystkich założeń, które chcielibyśmy, ale spełniają ich na tyle dużo, że możemy odczuwać miłość, satysfakcję, takie poczucie spełnienia wraz z uczuciami właśnie takimi jak rozczarowanie, jakaś niechęć czasami, czasami jakiś lęk czy niepewność. I że to wszystko może współistnieć ze sobą. I to jest, tak sobie myślę, że to jest taka kwintesencja trochę zdrowia psychicznego. Czyli że nie skaczemy od skrajności do skrajności, czyli że albo jesteśmy na 100%, a ponieważ taka rzecz nie istnieje w rzeczywistości, no to żeby osiągnąć te 100%, to musimy nałożyć nakładkę na rzeczywistość, jakby ją zakłamać, żeby to widzieć w ten sposób. No ale skoro zakłamujemy czy nakładamy nakładkę na rzeczywistość, to ta druga strona rośnie, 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 aż przeważa i wtedy na przykład dzieje się coś, co powoduje, że nasz wewnętrzny sposób widzenia tego czegoś, osoby czy rzeczy, przechodzi na totalnie inną stronę i już jest nie do zaakceptowania, jest totalnie złe, już jest tylko rozczarowujące. Wcześniej było tylko zachwycające i takie karmiące, a potem jest tylko rozczarowujące. I wtedy jest taki podział wewnętrzny psychiki, że widzimy siebie, innych, świat w takich kategoriach czarno-białych, że przy czym w danym momencie jest tylko czarne albo białe, że nie mogą one współistnieć ze sobą, nie mogą tworzyć kolorów, szarości czy innych odcieni, tylko w danym momencie jest tylko jeden z nich. Czyli na przykład jeżeli świat jest zły, to najczęściej ja w tym odniesieniu jestem dobra, tak? Czyli ja jestem biała, świat jest czarny w tym momencie. Ale za jakiś czas może się wszystko zmienić i ja jestem zła, świat jest taki dobry, a ja się nie nadaję do tego świata, ja jestem ta zła. To oczywiście tutaj mówię na podstawie dobry, zły, ale tak naprawdę tutaj są przeróżne skrajności. Na przykład a propos relacji, nie? Że albo poświęcam wszystko, daję dla relacji, po prostu jestem matką Teresą relacji i czuję, że to jest takie fajne, takie dawanie, takie po prostu właśnie nawet poświęcanie się, że to czyni ze mnie taką wspaniałą osobę, taką wspaniałą partnerkę i że ktoś, kto jest ze mną w tej relacji, po prostu powinien błogosławić ziemię, po której chodzę, bo jestem taka wspaniała.
Ale z biegiem czasu nie da się w kółko dawać, nie da się być ciągle tą osobą. Więc też nie da się ciągle brać. Zobaczcie, że nie da się być też tą osobą. Że w pewnym momencie nie da się też okazywać wciąż wdzięczności za to, że ktoś daje. Więc ktoś okazuje niewdzięczność. Zobaczcie, jaki to jest wtedy ból. Ja to jestem taka wspaniała, taka cudowna, taka po prostu do rany przyłóż, a ktoś nie okazuje wdzięczności albo wręcz okazuje niewdzięczność. Jak tak można? I wtedy, tak? Wtedy jest ta proporcja, że ja jestem ta dobra, ktoś drugi jest ten zły. No i w związku z tym, że ja tak okazuję w związku z tym, że ktoś okazał tą niewdzięczność, to na przykład mogę spowodować, może to zmienić zupełnie mój sposób postrzegania, to ja już nie będę więcej dawać, teraz będę tylko brać. I na przykład wyżyję się na tej osobie, zezłoszczę się na nią, nakrzyczę, coś powiem nieprzyjemnego, potem będę właśnie wymagać, na przykład druga osoba będzie chodzić, przepraszać, przynosić prezenty, a ja będę na przykład siedzieć i na zasadzie takiej nic od ciebie nie chcę, nie odzywaj się do mnie i tak dalej. Znamy to wszyscy, nie? I to też nie może trwać w nieskończoność, bo w pewnym momencie okaże się, że ta druga strona już tak dużo przeprasza i tak dużo chodzi, że to my stajemy się tą złą osobą, że ile można w jakiś sposób tak wykorzystywać to, że ktoś na przykład popełnił jakiś błąd. I wtedy, zarówno w naszym poczuciu, jak i w poczuciu pewnie tej drugiej osoby, my stajemy się tym złym elementem, czyli my jesteśmy cali czarni, a ta druga osoba się staje cała biała i tak dalej. Ale w każdym razie skrajności są tym samym. To jest tak jak taka kręcąca się moneta. Po prostu raz jedna, raz druga strona jest na górze. Ale to jest cały czas ta sama moneta, ona się cały czas kręci i nie ma innych opcji w niej. Dopóki jesteśmy w skrajnościach, to będziemy zawsze przechodzić od jednej do drugiej i nie przechodzić przez środek, tak jak sobie to wyobrażamy, tylko po prostu przechodzić raz z jednej, raz z drugiej. Środek, czyli to bycie trochę, trochę dobrym, trochę złym i też traktowanie innych w taki sposób, w sensie widzenie innych w taki sposób, że są trochę, trochę dobrzy, trochę źli w tym samym czasie, że możemy ich kochać pomimo tego, że rozczarowują. I możemy na przykład też zwracać im uwagę i robić rzeczy, które są niezbędne, pomimo tego, że kochamy. I że jedno z drugim nie stoi w sprzeczności, to to jest ten środek, ale on jest poza monetą. Ta moneta gdzieś tam sobie kręci się w tych tego czarno-białego świata. Natomiast żeby być w tym środku, to trzeba całkowicie wyjść z takiego właśnie dychotomicznego widzenia świata. Trzeba po prostu zobaczyć siebie i świat jako połączenie tych dwóch rzeczy, czyli ta koncepcja bycia wystarczająco dobrym, nie super dobrym, wystarczająco, czyli taka trójka z plusem albo czwórka, tak w ocenach tych szkolnych. Okej. Wydaje mi się, że to jest taka najważniejsza rzecz dotycząca tego tematu dobrych relacji. Ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie. Czy Wy macie jakąś inny sposób widzenia tego, czym jest dobra relacja? Może macie jakieś swoje doświadczenie, może macie doświadczenie na przykład obserwowania czyjejś innej relacji. Dajcie znać, jak to u Was wygląda. A na dzisiaj będziemy kończyć. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i wszystkiego dobrego Wam życzę.